Cześć, z tej strony Agata. Jestem dietetyczką kliniczną i w tym podcaście pomagam zrozumieć zaburzenia hormonalne takie jak PCOS, insulinooporność czy na przykład choroby tarczycy. Pragnę nauczyć Cię współpracować ze swoim ciałem zamiast walczyć i zrozumieć, co ono próbuje Ci przekazać poprzez zaburzenia hormonalne. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się więcej i zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu i w tym odcinku porozmawiamy sobie o takiej ochocie na słodkie, która pojawia się albo zimową porą, albo pojawia się właśnie przed okresem, czy w innych takich momentach życia miesiąca, roku. I zachęcam Cię do tego, żeby posłuchać tego odcinka, bo będę miała dla Ciebie 3 pomysły, co z tym zrobić, co sprawdzić i dlaczego też może tak się dziać u Ciebie. Dostałam właśnie takie świetne pytanie od mojej kumpeli, którą znam z programu mentoringowego. I myślę, że jest to fajne pytanie, które można przenieść właśnie na potrzeby też moich obserwatorek. Ja widzę ten problem u wielu pacjentek. Sama okresowo czasem mam rzeczywiście takie zachcianki i dzisiaj już wiem, z czego to wynika. I wiem też właśnie, jak sobie z tym lepiej radzić. Więc myślę, że moje tipy też i na bazie trochę mojej historii i moich własnych jakby prób dojścia do tego, czemu tak się dzieje, prób zrozumienia tego i właśnie różnych strategii, które pomogły mi i pomagają moim pacjentkom, myślę, że sprawdzą się też z powodzeniem u Ciebie. Także sprawdźmy to, co u Ciebie powoduje tą ochotę na słodkie i zobaczmy, co można z tym zrobić. Więc tak, pierwsza rzecz, którą chciałabym, żebyś właśnie zrozumiała, to to, że rzeczywiście ta ochota na słodkie może się pojawiać na przykład w formie takiej przedokresowej zachcianki, bo produkujemy wtedy przed okresem, w tej drugiej fazie cyklu właśnie po owulacji, produkujemy progesteron. Jeśli oczywiście owulacja zachodzi prawidłowo, to powinniśmy go produkować w trakcie po owulacji. I wtedy właśnie ten progesteron, który się wytwarza przed okresem, powoduje takie wyższe zapotrzebowanie organizmu, wzrost temperatury ciała i powoduje właśnie też to, że po prostu nasze zapotrzebowanie na kalorie, na energię, którą sobie dostarczamy, wzrasta w stosunku do całej reszty miesiąca. Więc to jest istotne, żeby też w tej drugiej fazie cyklu pamiętać o tym, że zachcianki tutaj są normalne, jeśli nie dostosujemy tego, co jemy i nie jemy większej ilości węglowodanów w tej drugiej fazie. Więc to jest taki dobry tip, żeby przede wszystkim właśnie skupić się na tym, żeby przed okresem, zwłaszcza ten ostatni taki tydzień przedokresowy, żeby zadbać o to, żeby rzeczywiście troszeczkę więcej jeść albo zwiększyć swoje porcje odrobinkę, I zadbać o to, żeby tam naprawdę nie brakowało w tych posiłkach węglowodanów, albo wręcz właśnie dodać sobie po kosteczce czekolady chociażby 1-2 razy dziennie do posiłków, na przykład takich typów słodkich, albo dodać sobie na przykład tą kosteczkę, dwie kosteczki czekolady po obiedzie, który jest takim dużym posiłkiem, który zwykle gdzieś tam obfituje właśnie w białko, w tłuszcze, jest dobrze zbilansowany. I wtedy właśnie ta kosteczka, dwie czekolady będą takim fajnym dodatkiem, który troszeczkę nam zwiększy tą kaloryczność diety, no i też zmniejszy nam tą ochotę na słodkie przez całą resztę dnia, bo zwyczajnie będziemy pokrywać lepiej to nasze zapotrzebowanie większe organizmu. I druga właśnie taka rzecz, to zachęcam Cię do tego, żeby przeanalizować właśnie, czy w Twoich posiłkach nie brakuje węglowodanów, bo to jest bardzo częsty błąd, który ja widzę i który ja sama popełniałam. Być może właśnie konieczne jest na przykład lekkie dostosowanie tej ilości węglowodanów w Twojej diecie, na przykład w tym okresie jesienno-zimowym albo w tym okresie przedokresowym, czy w ogóle w tym momencie, kiedy masz tą ochotę na słodkie, może być potrzebna właśnie większa ilość tych węglowodanów. I istotne jest to, że właśnie czemu ta ochota na słodkie może się pojawiać właśnie bardziej jesienią i zimą. Popatrz sobie, jak wygląda Twój rok i popatrz sobie też, jak wygląda Twój styl życia w tych momentach. Czy jesienią i zimą on się jakoś zmienia? Czy on jest dokładnie taki sam jak wiosną i latem? No bo jednak najczęściej jest to tak, że ten nasz styl życia się zmienia. <laughs> I nasze ciało zwyczajnie też mniej ma ruchu, mamy mniej energii przez to, że mniej się ruszamy, więcej siedzimy w domu, jest mniej słońca i jest w ogóle krótszy dzień. A cukier to jest taki prosty sposób, jaki twoje ciało zna, żeby się pobudzić i dodać sobie energii. I brzmi to troszkę irracjonalnie, ale serio to, co bym polecała najbardziej w tej właśnie takiej jesienno-zimowej szarudze, to właśnie skupić się na tym, żeby wdrożyć sobie jakiś nawet mikro, ale regularny, codzienny ruch, bo to troszeczkę pomoże na ten poziom energii, bo pobudzi go jakby w ten zdrowy sposób, tak? Więc wyrobienie sobie takiego nawyku 5-10 minutówek na przykład, czyli 5-10-minutowa na przykład joga przy biurku. Jest masa takich filmików na YouTubie, można sobie włączyć i zawsze to już będzie też coś, co w ciągu dnia da Ci troszeczkę więcej ruchu. Może to być jakaś joga na dobry dzień, czy jakieś rozciąganie mobility, czy inne tego typu treningi. Możesz też po prostu puścić sobie ulubioną muzę i zrobić sobie takie dance party przez 5 minut albo 10 minut. I gwarantuję Ci, że będziesz czuła się lepiej i będzie też mniejsza ta ochota na słodkie, bo zwyczajnie będziesz mieć tą energię z innych form czerpaną. Ale jeśli to nie jest ten kierunek, to właśnie też chciałabym, żebyś zrozumiała, że w tym okresie jesienno-zimowym nasze ciało zużywa więcej energii na ogrzanie się. Jest zimno po prostu, jest chłodniej i musimy po prostu w jakiś sposób wyrównać sobie tą temperaturę ciała, a to się dzieje poprzez nasz metabolizm, to się dzieje poprzez właśnie stworzenie przez nasze ciało tych odpowiednich warunków i wytworzenie tej temperatury. Więc żeby cię ogrzać do tego samego stopnia, potrzebuję więcej energii. Więc warto właśnie dodać sobie troszeczkę więcej węglowodanów do diety w tym okresie, rozłożyć je równomiernie w każdym posiłku, no i właśnie pomyśleć, czy nie dodać tej odrobiny takiej słodyczy po prostu do posiłków, jako forma zapobiegania, a nie leczenia później. Dlatego tutaj polecam i na przedokresowe zachcianki, i na taki okres jesienno-zimowy, gdy te zachcianki się pojawiają, ten sam trik i ten sam nawyk. No i jeszcze jedna rzecz, którą chciałabym tutaj z Tobą przedyskutować. Upewnij się właśnie, że Twoje posiłki, bazowe posiłki są dobrze skomponowane i sycące, bo to jest bardzo częsty mechanizm, że posiłki są takie jałowe, nijakie i organizm jedzie troszkę na zapasach. Albo są same węglowodany w posiłkach, albo na przykład pijemy kawkę z mlekiem pomiędzy posiłkami. Nasz organizm traktuje to też jak posiłek kolejny. Rozregulowuje nam to bardzo glikemię pomiędzy posiłkami i sprawia, że ta ochota, czy to na słodkie, czy ogólnie chęć podjadania, będzie większa. Jeśli jesz też na przykład same owoce pomiędzy posiłkami, albo właśnie jesz coś słodkiego pomiędzy posiłkami, no to niestety to też właśnie będzie taki kolejny czynnik, który może rozregulowywać tą glikemię i dawać ci taki efekt, zjadłabym coś, albo co godzinę coś podjadam, bo mnie kusi, albo właśnie zjadłabym coś słodkiego. Więc jakby zadbanie o to, żeby te posiłki bazowe, na przykład to śniadanie, obiad, kolacja, żeby one były naprawdę pełnowartościowe i tutaj też odsyłam do odcinka o białku, który okazał się chyba tydzień temu, jeśli dobrze poplanuję publikację. Więc odsyłam Cię do tego odcinka też o białku i odsyłam też do odcinka o komponowaniu posiłków, bo wydaje mi się, że on też może być kluczowy w zrozumieniu tego, jak właśnie zadbać o to bilansowanie, komponowanie posiłków. Więc dobrze zbilansowane, dobrze skomponowane posiłki będą sycące i po prostu nie będziesz miała też tego takiego efektu, że co godzinę bym coś zjadła. I często właśnie to się pojawia w momencie, kiedy te posiłki bazowe nie są najlepszej jakości i jeśli czegoś w nich po prostu brakuje. Albo jeśli jedziemy na samych węglowodanach, albo jeśli pijemy te kawki pomiędzy posiłkami z mlekiem, albo jeśli jemy same owoce, które traktujemy jako przekąskę, zawsze powinniśmy je po prostu z czymś połączyć i te owoce powinny być dodatkiem do czegoś, żeby nie były jedzone samodzielnie, bo są to po prostu same węglowodany. No i podobnie ze słodyczami. Jeśli już one się mają w jakiejkolwiek formie w naszej diecie gdzieś tam pojawiać, a każdy czasem je je po prostu, przynajmniej większość ludzi, <laughs> których znam i ja również, no to zjedzmy go wraz z posiłkiem, tak? Będzie to mniejsze zło i będzie to po prostu coś, co może być elementem nawet zdrowej diety.
Dlatego najpierw popracujmy nad tą bazą, nad białkiem, tłuszczem, węglowodanami w każdym posiłku, żeby w każdym posiłku znalazło się jakieś warzywo lub owoc. No i wtedy, nawet jeśli to jest posiłek albo przekąska, żeby one były właśnie w ten sposób zbilansowane i to pozwoli też właśnie panować lepiej nad tą ochotą na słodkie. No i co? Mam nadzieję, że te kilka prostych wskazówek coś tutaj Wam rozjaśniło. Mam nadzieję, że było to ciekawe. I ponownie zachęcam, żeby zastanowić się, czy taki właśnie plan gotowy posiłków, czy taki jadłospis, w którym zobaczysz, jak to wszystko powinno wyglądać, jak rozłożyć sobie, jak skomponować i jak zbilansować te posiłki, żeby one były sycące, żeby nie brakowało w nich białka, żeby były odpowiednie proporcje tych składników w diecie. Czy to nie pomoże Ci też na tego typu zachcianki? Bo ja bardzo często dostaję takie opinie o moich jadłospisach, że rzeczywiście te zachcianki są mniejsze i że rzeczywiście to samopoczucie jest o wiele lepsze. No i tak naprawdę już po 2-3 tygodniach też ta ochota na słodkie, zjazdy energii, spadki energii, zmęczenie są o wiele mniejsze i samopoczucie dziewczyn, które stosują jadłospisy, się po prostu poprawia. Więc zastanów się nad tym, czy to nie jest po prostu też jakieś rozwiązanie dla Ciebie, żeby skorzystać z takiego jadłospisu, nauczyć się z nim, jak właśnie te posiłki powinny wyglądać, jak je komponować, żeby później robić to samemu lepiej. Także wszystkie linki, wszystkie istotne kwestie zostawiam w opisie pod tym odcinkiem. Dziękuję Ci bardzo, że byłaś tu ze mną. Dzięki za wysłuchanie. No i mam nadzieję, że słyszymy się w kolejnym odcinku.